Właśnie skończyłam siedemnaście tygodni z planem Garmin Coach z trenerką Amy. Chciałabym podzielić się swoimi przemyśleniami, wnioskami oraz doświadczeniami, które nabyłam w trakcie wypróbowania tego treningu. Kiedy idę biegać, czuję się bezpieczna, zorganizowana, skoordynowana, że wszystko zależy tylko ode mnie. Mam wtedy kontrolę nad tym, co się dzieje, oczywiście do pewnego stopnia. Bieganie daje mi moją przestrzeń, moje miejsce, mój świat. Bieganie nie jest wcale komfortowe, ale staje się komfortowe wtedy, kiedy znajdziemy w nim siebie. I moje poszukiwania siebie rozpoczęły się na nowo po ponad dziesięciu latach przerwy, kiedy myślałam, że w sumie nigdy nie wrócę już do tego sportu i nie będę tego robiła. I jeszcze niedawno mój świat, który mnie otaczał, był pogrążony w ciemności i nie widziałam z niego totalnie wyjścia. Czułam się coraz gorzej i mimo terapii, walki z depresją i wszelkich starań oraz znajomości narzędzi, jakie trzeba użyć, aby się podnieść z tej ciemności, nie dawało to takich rezultatów, jakie chciałam. Czułam w środku, że zaczynam się tak bardzo zapadać, że muszę zrobić coś, coś wyjątkowego, co pozwoli mi wydostać się na powierzchnię i odkryć się na nowo. I tym sposobem było bieganie. Pod koniec kwietnia tego roku stwierdziłam, że muszę spróbować odnaleźć się jeszcze raz na tych ścieżkach, tak jak do tej pory. Odnajdowałam się na nich wiele lat temu. Wcześniej nawet nie byłam w stanie wyjść z domu, sprawiało mi to ogromną trudność. A teraz nagle miałam wygonić siebie na ogromny wysiłek fizyczny, ale stwierdziłam, że jeżeli to działa i działało kiedyś, to czemu miałoby nie zadziałać teraz? Potrzeba zmiany była we mnie tak głęboka, że wygoniłam się do swojego lasu. Jeden, drugi, trzeci, piąty raz. Stwierdzając również, że potrzebuję dodatkowej motywacji zewnętrznej, która będzie mi pomagała trzymać mnie w ryzach. Znam już siebie na tyle dobrze, że Urodziła się we mnie taka myśl, iż spróbuję zrobić to wszystko inaczej. Od początku, z tą wiedzą i doświadczeniem, które mam, ale będę na siebie patrzeć innymi oczami, z trochę innej perspektywy. Poukładam siebie właśnie pod pewnego rodzaju strategię. Wtedy też zamówiłam Garmina. Miałam do czynienia już z tą firmą, mam kilka Garminów, ale niestety one ze względu na czas, który upłynął od moich wcześniejszych aktywności, sprzęt się zestarzał, zużył, pokruszył. Więc zakupiłam sobie nową zabawkę i to, powiem Wam, był naprawdę game changer.
Czy w ogóle kiedykolwiek zastanawialiście się, jak zacząć biegać? A czy jest wśród Was w ogóle ktoś, kto biegał i wrócił po bardzo, bardzo długim czasie do biegania? W całym tym bieganiu najważniejsze jest to, że samemu się chce to robić. Musi wypływać to z nas samych, z naszego środka i musi to być ogromna potrzeba, która będzie niezachwiana, ponieważ motywacja, motywacja w pewnym momencie nie istnieje i jest tak, że trzeba nauczyć się wykonywać plan, dobrze go mieć w ogóle, co pomógł mi Garmin Coach. Te siedemnaście tygodni były pełne wzlotów i upadków. Z perspektywy czasu, kiedy dałam sobie odpocząć i nie na emocjach nagrywam ten materiał, przeanalizowałam swoje cztery miesiące, spisałam, co mam Wam powiedzieć. Widzę jednak, że to wszystko miało sens. Efekty każdy z nas chciałby, żeby przychodziły jak najszybciej. Wydaje mi się, że najlepszym podejściem jest to, aby od razu uświadomić sobie na samym początku, że te efekty będą. Tylko na nie trzeba poczekać. I uświadomić sobie również to, że cały ten proces wcale nie będzie łatwy i przyjemny, będzie bolesny i będziemy musieli zapłacić pewną cenę. Ale tam, gdzie kończy się komfort, rozpoczyna się progres. Pani Weroniko, a nie ma Pani problemu z systematycznością? Wcale nie jest takie proste zacząć coś i się trzymać tego konsekwentnie. Liczby, jakie tam są, rozwalają głowę. Perspektywa czasu pokazuje, ile się zrobiło tak naprawdę. Wybrałam również Garmin Coacha, dlatego, że potrzebowałam mieć w głowie punkt zaczepienia, który by mi mówił: tu masz, gotowe. Będziesz wiedzieć, co masz robić. Nie będzie to totalnie bezcelowe, nie ma presji, ale codziennie będziesz wiedziała, co masz zrobić następnego, następnego i następnego dnia i po prostu idź tą ścieżką, a zobaczysz, gdzie dotrzesz. To było dla mnie ważne, że nie było żadnej presji. Nie było presji czasu, nie było presji zawodów, nie było presji środowiska, nie było tego, żeby coś sobie udowodnić. Nie jest to często łatwe, bo to nie jest ten rodzaj motywacji, gdzie zapisujemy się na zawody i lecimy dalej. A jeżeli ty chcesz się poczuć jak pro, to może też pomyśl nad sprawieniem sobie jakiejś pomocy, może gadżetu, zabawki, która pomoże ci delegować pewne rzeczy, a ty zaufasz później procesowi. Polecam rozpocząć przygodę z gotowymi planami, które zapewnia ten zegarek, ta zabawka, bo jest to ułatwienie. Jest o wiele prościej, kiedy czuwa algorytm, to jest, pamiętajcie, wskazówka tak naprawdę, ale jest to ułatwienie, kiedy czuwa algorytm nad nami, bo sprawdzi nasze tętno, to jaka była aktywność naszego całego dnia, jak spaliśmy i czy trening powinien być na takich tempach, na takich czasach, czy jakkolwiek to wygląda. Warto również też pamiętać, że no, treningi nie są obowiązkowe, można je przestawić, można je korygować. Tak miałam na przykład w lipcu, kiedy poprzestawiałam sobie treningi, mając tydzień czasu przerwy i na wykresach Garmin pokazał mi to jako okres regeneracji. Nic mi nie uciekło, nic mi nie wypadło, nic nie zawieszałam, bo jest taka opcja i możliwość, ale po prostu przesunęłam, wiedząc, że nie będę mogła w tym czasie iść swobodnie wykonać tych treningów. Aktywności były, ale nie biegowe. I Garmin odczytał mi to jako okres regeneracji. Często jest tak, że próbujemy znaleźć coś gdzieś daleko, ale wszystko mamy w sobie. Wszystko, czego tak naprawdę potrzebujemy, jest w nas samych.
A reszta to jest cudowna droga z doświadczeniami, droga naszego życia. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was tak strasznie. Zachęcam Was do odkrywania własnej drogi. A jeżeli macie ochotę, to zasubskrybujcie, zostawcie komentarz, może Wy macie jakąś świetną historię, o której chętnie bym poczytała w sekcji komentarzy. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych tygodniach, bo obecnie, jak nagrywam Wam podsumowanie siedemnastu tygodni z Garminem, jestem w trzecim tygodniu, trzecim tygodniu z aplikacją Garmin, gdzie robię coś nowego. No ale o tym w kolejnych filmach w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Pa!